Jak widzicie, jest puściutko, nie ma nikogo. Nie dlatego, że jest po prostu mało ludzi teraz akurat, tylko dlatego, że zasnąłem w pociągu i się obudziłem gdzieś daleko. Muszę wracać. Byłem taki zmęczony, nagle się zrobiłem i sobie przysnąłem. I szczerze powiedziawszy, to nie wiem, gdzie jestem. Wezmę pociąg w drugą stronę i powinno być ok. Ciekawe są te, że można je sobie zamieniać. Macie jakby w dwie strony siedzenia. Możecie jechać w tą stronę, możecie jechać tyłem. Jak na przykład chcecie usiąść w czwórkę, to sobie wystarczy, że zrobicie tak i macie cztery miejsca, żeby siedzieć. Fajnie, co? Wybaczcie mi tą wpadkę delikatną. Trochę mi się przysnęło, ale niczego nie żałuję, bo czuję się o wiele bardziej wypoczęty teraz. Więc lecimy. Musimy wziąć prom na Miyajimę. E, najpierw musimy kupić bilet. Promem popłyniemy może dziesięć piętnaście minut, dwadzieścia może. Teraz jechaliśmy pociągiem. Teoretycznie mieliśmy jechać dwadzieścia dwie minuty, ale ja pojechałem trochę dłużej. Z czego się całkiem cieszę w zasadzie, bo wydaje mi się, że spałem dłużej w tym pociągu niż spałem przez całą noc w autokarze. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś mnóstwo wycieczek szkolnych, tak jak to było do tej pory wszędzie. Muszę wam przyznać, że Miyajima ma specjalne miejsce w moim sercu. Głównie dlatego, że jest to wyspa, która ma coś w sobie. Cały klimat, będąc na Miyajimie, jest zupełnie inny niż w całej Japonii. Może taki bardziej japoński, bardziej taki świątynny, sam nie wiem, jak to opisać, ale przede wszystkim mają tam bardzo dobre jedzenie. Oprócz tego, samo dotarcie na tą wyspę mi się po prostu podoba. To, że trzeba się trochę pofatygować, trzeba wziąć statek i promem jechać na tą wyspę, jest dla mnie po prostu coś, co ma w sobie takie jakby przejście z takiego zwykłego miejsca do miejsca faktycznie, powiedzmy, sakralnego. Gwarantuję wam, że jeśli wy również dotrzecie na tą wyspę, nie pożałujecie.
Ani chwili spędzonej tutaj. A co więcej, polecam wam spędzić tutaj przynajmniej jedną noc i wtedy doświadczycie czegoś niesamowitego. Wielokrotnie nocowałem na Miyajimie i takie wieczorne spacerki, gdzie nie ma kompletnie nikogo przy plaży, no to po prostu jest magiczne. I uważam, że każdy powinien tego doświadczyć.
Jesteśmy już na pięknej wyspie Miyajima. Niektórzy z Was mogą się zastanawiać, co tu jest takiego szczególnego. Na pewno kojarzycie to miejsce ze słynnego Torii, przez to, że jest to pływające na morzu Torii. Ta brama, która pływa na Torii, jest zbudowana na morzu. A dlaczego jest tak zbudowana? W skrócie wam opowiem. W szóstym wieku ta wyspa w ogóle, Miyajima to jest taka trochę potoczna nazwa. Ta wyspa nazywa się Itsukushima. I ta wyspa, jak to wyspa, ma wszędzie góry, no i oczywiście naokoło plaże. I jest jeden szczyt, tutaj najwyższy, nazywa się Misan. Jak wiecie, Japończycy od zawsze wierzyli w różne rzeczy. Wierzyli na przykład, że jakieś drzewo, które jest wielkie i stare, może być jakimś tam bożkiem. I właśnie w górę Misan już od szóstego wieku dużo tutaj tubylców wierzyło. Wierzyło, że to jest po prostu jakby Bóg, do którego można się modlić i który będzie tutaj pomagać wszystkim mieszkańcom. I z tego powodu później oczywiście osoba, która tutaj była władcą, zarządziła, że faktycznie i postawili tutaj świątynię w dwunastym wieku. Ale przez to, że góra sama w sobie, jakby ta cała wyspa jest Bogiem, to nie mogli tego postawić na Bogu, więc dlatego jest to jakby zrobione, postawione na morzu. Właśnie żeby zachować ten odstęp delikatny między Bogiem a, no wiecie, po prostu miejscem, żeby coś zbudować. Więc najsłynniejszymi atrakcjami zdecydowanie jest tutaj właśnie brama Torii, której wam dzisiaj nie pokażę. Jest remont tej bramy od dwóch lat już, praktycznie od trzech lat. Jeszcze potrwa do końca tego roku podobno, do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wychodzenie na górę Misan również się raczej nie wybieram, ponieważ e, niestety, ale mam bardzo, bardzo poważne problemy z nogami. Mm, ledwo chodzę i, i no jest ciężko. Byłem na tej górze parę razy, widoki są naprawdę piękne. Oczywiście na szczycie rzuca się jakieś tam monety. Jeśli wylądują na odpowiedniej skale, no to wasze życzenia się spełnią. Oczywiście, bo tu jest Bóg. Kolejnymi atrakcjami są również jelonki. To jest takie same jak w Narze, tylko wydaje mi się, że tutaj na Miyajimie są o wiele bardziej groźniejsze, więc uważajcie. Mówię wam to z doświadczenia. Dwukrotnie zostałem zaatakowany przez obecne jelonki.
Jest tutaj pyszna, pyszna słodkość, nazywa się Momiji Manju. Kiedyś miałem okazję ją tutaj zrobić własnoręcznie i zrobiłem sobie takie chyba pięć czy sześć, wiecie, z czekoladą w środku, z anko w środku. No i to jest pyszne, uwielbiam to, więc bardzo byłem podekscytowany, że wrócę do domu i sobie zjem własnoręcznie zrobione te ciasteczka. A są, jeszcze raz powtórzę, moje ulubione, naprawdę są przepyszne i tak ja tu zjem, ale wiadomo, nie zrobię ich dzisiaj sam. No i zapakowałem je sobie elegancko do torby papierowej. Wyszedłem i zostałem zaatakowany przez jelonka, który dosłownie wszystko połknął praktycznie, że naraz. O, jedyne co wypluwał i rozrywał to oczywiście ten, tą papierową torebkę. Więc moim zadaniem było chodzić po całej wyspie i sprzątać te papierki. No a drugi raz też miałem jakieś jedzenie przy sobie, gdzieś tam w kieszeni w ogóle i, i podszedł i mi, i mi wziął. I tak jak widzicie, tam niestety jest remont, tam gdzie są różne sklepiki. Musimy się nacieszyć taką bramą Tori, też jest ładna. Więc niestety tak to wygląda na ten moment, ale za parę miesięcy, czyli pewnie wtedy, kiedy wy przylecicie do Japonii, już tego nie powinno być. Powinna być już normalna brama, piękna. Trzymam kciuki, żeby się wyrobili, ale znając Japończyków powinno być ok. Tutaj jest teraz akurat chyba właśnie będzie przypływ, więc nie zejdziemy za bardzo na dół, tylko tam jakieś dzieci wchodzą, póki jeszcze mogą. Tutaj generalnie woda będzie tak na tyle wysoko, że nie będzie można chodzić oczywiście tutaj po tym. Oprócz Momiji Manju tutaj bardzo popularne są ostrygi, których za bardzo nie lubię, szczerze powiedziawszy. Nie jestem fanem, więc przepraszam Was, że, że nie pokażę Wam i nie zjem tego. Ale co ciekawe, tutaj zaraz obok w zasadzie Miyajimy, Hiroshimy jest taka wysepka, taka miejscowość Kure. I tam właśnie opanowali jako pierwsi na świecie taki system jakby podgrzewania oceanu po to, żeby ostrygi mogły tam rosnąć przez cały rok. Bardzo lubię owoce morza, bardzo lubię ryby, ale ostrygi mi po prostu nie smakują i tyle.
Kilkusetletnia świątynia Itsukushima na Miyajimie jest głównym powodem sławy tej wyspy. Oczywiście przede wszystkim dzięki pływającej bramie Tori, znanej na całym świecie. Świątynia i jej brama Tori są wyjątkowe, ponieważ są zbudowane nad wodą, pozornie unoszące się w morzu podczas przypływu. Kompleks świątynny składa się z wielu budynków, w tym sali modlitewnej, sali głównej i sceny teatralnej, które są połączone promenadami i wsparte na filarach nad morzem. Wyspa Miyajima ma długą historię jako święte miejsce Shinto. Świątynia znajduje się w małej zatoczce, a brama Tori znajduje się na Morzu Śródlądowym Seto. Odwiedzający uwielbiają chodzić po tym miejscu, ponieważ mają piękne widoki nie tylko na świątynię, ale i na morze. Po zachodzie słońca świątynia i brama Tori są oświetlane codziennie do godziny dwudziestej trzeciej, stanowiąc idealne tło dla gości na wieczorny spacer. Nie można jednak wejść do sanktuarium po zachodzie słońca. Alternatywnie turyści mogą oglądać oświetloną wyspę podczas rejsów łodzią. Rejsy trwają trzydzieści minut i zabierają pasażerów wokół zatoki i przez bramę Torii, tylko podczas przypływu. Rezerwacje są wymagane, ale można dokonać ich w swoim ryokanie lub w punkcie informacji turystycznej. Ryokan to są tradycyjne domy japońskie, gdzie możecie się zatrzymać. Jest to niesamowita alternatywa zwykłych hoteli, ponieważ jak sami rozumiecie, zamiast hotelowych pokoi dostaniecie takie tradycyjne japońskie pomieszczenia, czyli prawdopodobnie będziecie spać na podłodze, na tatami i do tego macie opcję wykupienia sobie posiłków, czyli będziecie mogli spróbować lokalnych produktów. A trzeba przyznać, że na Miyajimie jest magicznie. Super spokojne miejsce, piękne o każdej porze dnia i roku. Przy wschodzie słońca świątynie i uliczki promienieją ciepłym kolorem, a wieczorne, klimatyczne oświetlenie zmienia nastrój na taki bardziej romantyczny. Ponieważ doświadczenie świątyni Itsukushima wiąże się z wodą, nad którą jest zbudowana, dobrze jest być świadomym czasów przypływów podczas wizyty. Przyjemnym i relaksującym sposobem na cieszenie się urokami tej wyspy jest spacer po jednej z wielu uroczych ścieżek spacerowych. Otaczające nadmorski obszar miasta ścieżki przecinają las wyspy i zapewniają ładne widoki na miasto. Są trzy ścieżki prowadzące na szczyt Misen. Spośród trzech tras Daishoin oferuje najładniejsze widoki i nie jest tak stromy jak pozostałe dwa. Kurs Momijidani, choć najkrótszy, jest jednocześnie oczywiście najbardziej stromy i prowadzi głównie przez las, więc zamiast pięknych widoków na morze i miasto będziemy widzieć piękne drzewa. Dotarcie na szczyt z miasta zajmuje od półtorej do dwóch godzin, choć ja kiedyś wychodziłem trzy godziny i tak jestem z tego dumny. Idąc cały czas prosto ścieżkami, prawdopodobnie dotrzecie do publicznego akwarium Miyajima, przebudowanego i ulepszonego w dwa tysiące jedenastym roku. Akwarium przedstawia życie morskie lokalnych wód słonych i słodkich wokół Miyajima, Morza Seto oraz mórz i oceanów z całego świata. Ciekawy jest przykład farmy ostryg przedstawiający dużą liczbę rzeczywistych gospodarstw na wyspie Miyajima. Ostrygi to lokalna specjalność prefektury Hiroshima.
Okej, dzisiaj pomijam śniadanie. Już trochę za późno na śniadanie, jest godzina jedenasta zero sześć. Zamówiłem sobie lody i udon. Jestem w tym miejscu chyba piąty czy szósty raz. Uwielbiam to miejsce. Kiedyś tutaj jadłem właśnie ostrygi, ale to miejsce słynie z tego, że tu mają bardzo dobre i świeże ostrygi, ale to wciąż nie było dla mnie, więc dzisiaj udon, bo jeszcze nie jadłem, a uwielbiam udon. Swoją drogą, jakbyście chcieli przepis, żebym wam pokazał, jak się robi udon, to dajcie znać w komentarzach. Piękny udon w pięknym miejscu. Mm. Tego mi brakowało. Prawdziwe udon, pyszny wywar. Właśnie się teraz wzruszyłem. Nie wiem, czy jeszcze jednego nie zamówię. Jak wiecie, podczas jedzenia zup w Japonii często się siorbie. Tak jak ja niestety na przykład teraz. Ale to wcale nie znaczy, że coś smakuje komuś, czy, czy coś, że szef kuchni się ucieszy, jak siorbiesz. Nie ma czegoś takiego. Po prostu tak się je. Ale to nie ma żadnej wiadomości dla kucharza. Damn, to jest dobre. Tak to ma być zjedzone. Tęsknię za tym udon, który zjadłem właśnie. Już za nim tęsknię. Uhu. Damn, wygląda jak lody polanym majonezem. Jakie to jest dobre. Lody, kruszony lód to chyba się nazywa? Shaved ice, kakigori. Na to jest jakby, to jest syrop matcha. Tu jest anko, czyli moja ulubiona słodka mm, fasola. Mm. A na górze jest jakby śmietana. Śmietanka. Taki syrop śmietankowy. Musicie to spróbować. Ja jestem szczęśliwy. W tym momencie. Mm. Jakie w ogóle dobre posiłki tu były. Pyszne udon, pyszne lody i za całość zapłacimy nie wiem ile. To jest napisane tylko, co zamówiłem. tysiąc trzysta jenów. Chyba tu przyjdę jeszcze raz, za chwilę. Serio. I zamówię dokładnie to samo. Wiecie co? Zmieniłem zdanie. Nie przyjdę tu jeszcze raz, tylko od razu zamówię jeszcze jedną porcję udon.
Mięso idealne, mięciutkie. Już po śniadanku i obiadku, to pierwsze udon kosztowało sześćset trzydzieści jenów, czyli dwadzieścia złotych. To z mięsem kosztowało siedemset jenów, czyli tam nie wiem, z dwadzieścia pięć złotych. A, dwadzieścia złotych za pyszne udon. Tyle nawet nie kosztuje zestaw w McDonaldzie. Więc to jest zdecydowanie jeden z powodów, dlaczego Japończycy raczej nie gotują. W takim miejscu jak Miyajima, na wyspie, gdzie wszystko jest droższe, udon kosztuje dwadzieścia złotych. Rozmiarowo myślę, że spokojnie większość osób by się takim czymś najadła. Ja nie jadłem wczoraj zbytnio kolacji, tylko to takoyaki. No i w zasadzie tyle. Śniadania również nie jadłem nic, a dużo chodzę, bo ponad dwadzieścia kilometrów dziennie. Więc zdecydowanie potrzebowałem troszkę zjeść więcej, choć przyznaję szczerze, nie jestem pełny. Mogłem spokojnie coś jeszcze zjeść, a nawet, powiem więcej, zjem Momiji Manju, te ciasteczka, o których wspominałem wcześniej. Na pewno muszę je jeszcze pożreć. A, tu jest tak pięknie. Spójrzcie. Jest cisza i spokój. Teraz idziemy do jeszcze jednej świątyni, która znajduje się nieopodal. Jeszcze raz Was przepraszam, że nie wejdę na górę tutaj, ale coś jest nie tak z moimi nogami. W sensie autentycznie, no podejrzewam, że to przez to, że tyle chodzę. Poza tym o trzeciej mogę wejść do hotelu. Planuję to zrobić właśnie, żeby tam wejść do hotelu, żeby się przede wszystkim umyć. Rano, jak dotarłem do, na przystanek, to umyłem tylko zęby. Polecam Wam właśnie zawsze brać z hotelu szczoteczkę i pastę, ponieważ dosłownie nigdy nie wiadomo, kiedy Wam się mogą przydać, a podróżując nocnym autobusem na pewno Wam się przyda.